Witam serdecznie, nazywam się Paweł Korczak. Dzisiaj znajdujemy się na plaży del Cura, to jest centralna plaża w Torrevieja. Ona się znajduje pomiędzy Los Locos i Naufragos z Asekionem. I tylko w 50 metrach stąd mamy mieszkanie, które oczywiście, że chciałbym dla Was zaprezentować. Tak, i jesteśmy w naszym mieszkaniu. Po prawej stronie od razu mamy jedną sypialnię. Ona nie jest duża, ale na dwie osoby. Widok jest w patio, także można będzie sobie otworzyć i przewietrzyć ten pokoik. Prawdopodobnie jak robili oni remont, to zmienili tą kuchnię. Podejrzewam, że tutaj była ta jednak ściana, oni ją otworzyli i teraz mamy otwartą taką kuchnię połączoną z salonem. Również tutaj mamy takie miejsce gospodarskie, gdzie można schować właśnie pralkę na boiler albo na takie różne rzeczy jakieś tam. W salonie mamy dwie strefy, strefa obiadowa i strefa relaksu.
Dzięki temu, że mieszkanie znajduje się na piątym piętrze, a nawet o 17 można cieszyć się tutaj słoneczkiem. Podoba mi się układ tego mieszkania, tutaj jest wszystko logicznie. Mamy po dwie strony dwa pokoje i po środku łazienka. Druga sypialnia i prawdopodobnie główna dla rodziców jest bardzo jasna, przytulna. Również ma klasyczną taką szafę wbudowaną i duże łóżko. No i ostatnia sypialnia prawdopodobnie będzie dla dzieci, bo widzę tutaj jakieś obrazki. Również ma taką szafę wbudowaną. Myślę, że wystarczy na dwie osoby dla małych dzieci. No coś, podsumowując, za 129 900 euro mamy trzypokojowe mieszkanie, które jest bardzo blisko plaży del Cura, czyli centralnej tej plaży. To dobre rozwiązanie dla tych ludzi, którzy poszukują apartament pod wynajem. Także jeżeli Wam to mieszkanie się spodobało, piszcie komentarze, dzwońcie do mnie, ja podpowiem, jak to wszystko zrobić, kupić i doprowadzić do końca. Także Alegría, budujemy Wasze marzenia.